Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z vloga i będziemy dzisiaj losować poszczególne, to znaczy podczas drabinki będziemy losować, kto z kim będzie grał. Postanowiłem to zrobić przed streamem, żeby po prostu nie przedłużać na streamie. I w momencie, gdy losuję, jest koniec zapisów, więc już nikt się nie będzie mógł zapisać. Zapomniałem dodać w poprzednim filmiku, że nie wolno używać żadnych oprogramowań niedozwolonych, bo jeśli będzie to po prostu zauważalne, to taka osoba jest dyskwalifikowana. I jeśli ja będę oglądał każdą grę, która będzie grana, więc ja będę miał 3 minuty opóźnienia. Jeśli ktoś na przykład po rundzie, wiadomo, że jak ktoś skończy wcześniej, nie piszcie mi, że na przykład wygraliście czy przegraliście, bo ja chcę sam to zobaczyć. A nie chcę po prostu znać zakończenia, więc proszę nie piszcie mi, no bo myślę, że będzie to mogło grozić dyskwalifikacją, bo to będzie po prostu psucie nam zabawy i gry. Więc zaczynamy od losowania. A jeszcze jedna informacja. Musiałem połączyć turniej Gold z Gold Platyna z Diamentem Plus, bo po prostu było za mało osób. Tak, jest tych osób chyba 10, więc jest w miarę. A jeśli zostałyby same diamenty, to było ich po prostu 2, a Goldów i Platyn byłoby 8. To jest za mało, więc musiałem połączyć te dwa turnieje i zaczynamy losowanie. Zaczniemy losowanie najpierw od Unranked Silver. To są wszyscy uczestnicy. Jest ich, zaraz, ilu ich jest? Raz, dwa, 24, nawet jak doszedł ten jeden? Trzeba policzyć. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 27. Więc będzie jedna dzika karta. Ktoś przejdzie walkowerem do następnej rundy bez jakiejkolwiek walki. Jest obok mnie też Jojek, który będzie grał dziś Opolakiem, jest ciekawy losowania. Więc zaraz zobaczymy, na kogo będzie można wypaść. Pierwsze losowanie to będzie Unranked Silver, więc zaczynamy. Weźmiemy wyliczankę, wszystkich wklejamy i uwaga, pierwszy pojedynek to będzie Pawli Roza będzie walczył z... Zaraz, jeszcze raz, z Korkiem. Teraz usuniemy po prostu tych dwóch graczy tutaj zapisanych i będziemy losować dalej. Gdzie tu jest Korek? Czekaj, nie mogę Korka znaleźć. O, tutaj. Dobra, drugi pojedynek to będzie Mnichu będzie walczył naprzeciw Brunikonsa. Mamy już dwa pojedynki, zaraz Mnichu już możemy skreślić i Brunikonsa. Dobra, kolejny pojedynek to będzie Natlus Czekaj, sprawdzałem, czy włączyłem nagrywanie.
Ci nie piszę tych cyferek coś.
Napisz lepiej. Napisz. Z Kingboyem. Dobra, zaraz usuniemy ich.
No, plus Kingu.
Natlus jest i Kingboy jest. Dobra, kolejny pojedynek to Adamiker 45 <coughs> z wywaloną pyzą 69. Dobra. Gdzie jest wywalona pyza? Z kim on?
Z Adamikiem.
Dobra, zaraz znajdziemy Adamikera. Kolejny pojedynek to będzie The Adapio 0400.
Jakiś Adapie.
Będzie walczyła z Cold The Dude. To jest najnowszy uczestnik, który się chyba zapisał jako ostatni albo jako przedostatni. Dobra. Z The Adapio, ok. Kolejny pojedynek to Bison 04
Mhm.
z Dorik Pogromca. Bison i Dorik, tak?
Mhm.
Dobra, kolejny pojedynek to Adrian 15092. Napisz po prostu Adrian. Chociaż nie wiem, czy nie było z dwóch. A dobra, lepiej napisz tymi cyframi. 092. O, czekaj. Będzie walczył z Grokiem. Grok i Adrian, tak?
Mhm.
Okej. Dalej. Bareol. O, Bakuś. Zobaczymy, z kim zawalczy. Będzie walczył z X Romaya i X. No, Bakik, zobaczymy, jak ci pójdzie. Dobra, skreślamy Bareola i Romaxa. Zaraz, gdzie jest Bareol? Bareol.
Potem ci to ładniej napiszę.
Dobrze.
Jak chcesz.
Dalej. Prorex 1
Jezu.
będzie walczył z Opolakiem. O, czyli ty, Patryk. Jojo, się trafiło. Prorex. Dalej. Venom. Venom? Nie, Venom. Będzie walczył z Boski Mapet.
Morski moped.
Tak.
I Venom.
Ola 2001 z Dewastatorem. A zaraz zapomniałem usunąć ich. Ola i Dewastator.
Tak.
Dobra, kolejny pojedynek to Bodzio 12Q razem z Dawidosem. Dobra. I teraz dowiemy się, kto dostanie dziką kartę. Uwaga. Goryl będzie walczył z
Okej.
Psycho, więc Ciapapa ma dziką kartę. Gratulujemy. Więc Ciapapa przechodzi do następnej rundy. Napisz może gdzieś tu na dole Ciapapa dzika kartę, czy coś, żebym wiedział o tym. Więc okej. I teraz będziemy losować Gold Plus. To może na drugiej stronie już zapisz Gold Plus, potem to jakoś ładnie przepiszemy. Ja wstawię to i będą mieli drabinkę. Tylko potem nie sugerujcie się, że jeśli ktoś wypadł na przykład w pierwszej dwójce i następna dwójka, to niekoniecznie dwóch zwycięzców będzie ze sobą walczyło, bo jeszcze te jakby pary będziemy losować w takich poszczególnych miejscach. Więc nie sugerujcie się tym, że jeśli na przykład, tak jak widzicie w filmiku, wypadł Pawliroza z Korkiem, a potem wypadł Mnichu z Brunikonsem, to oni niekoniecznie zwycięzca tych dwóch par, zwycięzcy będą ze sobą walczyć. To jeszcze będzie rozlosowane. Dobra, teraz losujemy Goldy plus. Więc tak, pierwszy to jest Naruse Mio, czyli Blasty z YouTube'a.
No.
Będzie walczył z Lolkiem. Dalej, usuniemy. Lolek i Blasty. Będzie Talakimi. No, z królem strzelców. Dobra, dalej. Więc kolejnymi a zaraz jeszcze muszę ich skasować.
Italakimi. Kolejny pojedynek to będzie Kerowaj. <coughs> Naprzeciw XXDXX69. Fajne pojedynki się szykują tutaj. I dobra, teraz poznamy resztę. Igor 1019 będzie walczył z serio? Gredzikiem. Więc znamy też ostatnią parę i będzie to Michałku z Bezczelem. Tutaj też, tak jak są te pary, one jeszcze będą rozlosowane. Niekoniecznie zwycięzcy dwóch pierwszych par będą ze sobą grać. Jeszcze to będzie zaraz rozlosowane, ale to raczej już będzie po filmiku. Wezmę sobie jakoś karteczki, cyferki, po prostu rozlosuję, bo ciężko będzie tu losować pary, bo nie mamy zaznaczonych par. Więc to chyba by było na tyle. <laughs> Póki co. <laughs> I do 17 do turnieju. Jeśli ktoś się nie pojawi, ma czas, jeśli od momentu, gdy ja wywołam jakichś dwóch graczy, mają 5 minut. Jeśli się nie zjawią, to jest po prostu walkover. Jeśli wyjdą podczas gry, to przeciwnik puszuje aż do samego Nexusa i puszując Nexusa wygrywa grę tak, jakby była pierwsza krew. To tyle. Więc do 17 i na razie.